Sponsorem programu była PGE, Polska Grupa Energetyczna.
Sponsorem programu był Apart, dystrybutor zegarków Astorin.
Sponsorem programu był producent systemów rynnowych oraz podsufitki marki Bryza.
Łap lato z nowymi smakami. Łap chwilę. Lech.
Zjadłbym coś.
Ja jestem full.
You've got that look that I never can describe.
Dasz gryza?
Przecież nie chciałaś.
No ale dasz gryza.
Skąd my to znamy? Na szczęście w Stop Cafe możesz wybrać dwa hot dogi i napój za jedyne 15,99 z kuponem w aplikacji Orlen Vitay.
Masz. Wziąłem dwa w zestawie.
Z belgijskim. A twój?
Barbecue śliwka.
Dasz gryza? Dasz łyka.
Orlen. Stop Cafe.
Zaprosił mnie na randkę.
Dokąd?
Pisze, że będę zachwycona, bo tam jest cudownie, przestronnie, rewelacyjne jedzenie i super obsługa i codziennie sprzątają, że aż lśni.
Do Lidla?
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. O czystość dbają, porządek mają.
Bo jak czystość, porządek i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Auto musi być wielkie, jak mamucia skocznia.
Dla mnie musi mieć moc!
Bo wszyscy kierowcy mogą być na ty.
Jak ja i ty. Prowadzisz, wybierasz zero.
Czym jest bardziej? To twoja droga, ważniejsza niż cel. To chęć, by robić więcej, być więcej, żyć bardziej. To wygrana, kiedy wszyscy obstawiali inaczej. Pokaż swoje bardziej.
Detale mogą być drobne, ale ich znaczenie jest ogromne. Każdy wybór, każdy szczegół, każdy szlif świadczy o niezwykłej pasji. Ponieważ detale to nie tylko detale. Są wszystkim. Nowa Alfa Romeo Giulia i Stelvio Intensa. Pasja w każdym detalu. Teraz w leasingu 100% dla firm.
Sprawdzę, dlaczego Żatecki Zero jest tak doskonałym piwem.
Jest w nim najlepszy na świecie żatecki chmiel. Jego aromat. Znakomity. Żatecki otwiera się na innych.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki Zero. Najlepszy w smaku.
Przysnacki. Przy stole, gdy gra idzie o wysokie stawki. I przy bardzo towarzyskim meczu. To takie naturalne, z mniejszą zawartością tłuszczu, chrupki o smaku zielonej cebulki. Przysnacki, zawsze przy.
Volkswagen zaprasza na dni otwarte od 10 do 14 czerwca. Poznaj modele dostępne od ręki i zyskaj nawet do 37 700 zł. Czekamy na Ciebie.
Volkswagen.
Raz Harnasia!
Panocki! Trzymajcie się! Bracia! To wszystko dla was! Najlepsza brać to Harnasia brać!
Duda! Pyszny kurczak, polski smak. Duda, Duda. Złóż kanapkę tak jak chcesz. Duda, Duda Day.
Kup produkty High Protein lub inne od marki Duda i wygraj w loterii ze smakiem. Wejdź na dudaloteria.pl.
Proszę pana, czy pan się nie boi pływać bez boi?
Nawet dziecko wie, że bezpieczeństwo nad wodą to ważna sprawa.
Dlatego WOPR od ponad 60 lat dba o bezpieczeństwo Polaków.
W tym roku wspiera go Lidl. W ramach Boja wspólnie promują bezpieczny i odpowiedzialny wypoczynek nad wodą.
Bo ja z boją wody się nie boję.
Kibice. Zawsze wierni, zawsze głośni, zawsze oddani. Dla was nie ma piłki. Kibicem się jest, a nie bywa. Sponsor tytularny pierwszej, drugiej i trzeciej ligi piłkarskiej.
Teraz ruszy Adrian Błąd. Adrian
Super. Super. Emocje w sporcie bywają różne. Raz jest lepiej, raz gorzej, ale to właśnie jest super. Superbet. Jednym słowem super.
Przygoda jest bliżej z Hyundaiem. Teraz jeszcze bliżej. Bo rusza nowa. Promocja na Hyundai Tucson wjeżdża z pełną mocą. Sprawdź w salonach Hyundai.pl.
Super!
I się czujesz, kiedy wchodzi super przewaga. Wystarczy odpowiednia przewaga i wygrywasz bez względu na końcowy wynik. Super. Nie słowem super.
Mówili, że stolarka to nie jest branża kobiet.
Że nie masz skali. My cię przebiją.
Że nie przyjdzie do kawiarni w przedmieściach.
A my zamiast wątpliwości będziemy się wspierać. W T-Mobile na każdy etap rozwoju twojej firmy znajdziesz wsparcie. Nielimitowany internet dla wszystkich pracowników, elastyczne oferty i dedykowaną usługę. Dołączasz?
Jest najlepszy. Dla bezpieczeństwa zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zapamiętasz ten dzień, twój syn pierwszy raz. Janek z pewnością zapamięta ten, w którym sam zrobił zakupy pierwszy raz. Się zaskoczyć samodzielnością swojego dziecka z kontem Santander i kieszoną 200 zł na start. Santander Bank Polska. Pomaga dzieciom ogarniać pieniądze.
Na zwykły ból głowy?
Jasne, sprawdzony lek.
Ufać.
Jasne, to ekspert od...
Zabrać go od razu boli?
No jasne, ma dopasowaną
Jasne, że działa na zwykłe bóle głowy i menstruacyjne, bo ma zlokalizowaną dawkę ketoprenu. Jest bez recepty.
To jest lek. Dla stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy w przypadku wątpliwości skonsultuj z
Mój niezwykły lek, zwykły ból? Ketonal. No jasne.
Wlatykalny klit. Rozwiń skrzydła. Pokaż pazur. Captain Jack rozwinęła imprezy.
Straszną zapewne zawsze pod ręką. Zasmakuj mocy owocu z każdym łykiem napoju Capri Sun. Capri Sun. Ten smak to fun.
<laughs> Co ty wypróbujesz?
Ała! Co to było?
Ziemianie znów haratają w gałę i któryś z nich musiał wypić Red Bulla.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Nowy Red Bull Summer Edition o smaku białej brzoskwini. Z cukrem lub bez.
Rodzinny obiad ledwo się zaczął, a ja już czuję silne wzdęcia. Weź Espumisan Max z wyższą dawką metykonu, który skutecznie pęcherzyki gazu. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Espumisan Max. Szybka ulga od silnych wzdęć.
A No gdzieś tam jest.
On jest tego.
No, jaki?
No, taki wiesz, ten.
Czy ja wiem? Bardziej.
Co bardziej?
Bardziej go ten. Też ten czy tego?
Wolę radlerka.
To też radlerek, tylko inny.
To wolę też.
A widok, sercu miły. No to sobie po radlerze.
Także ten.
Ten czy tamten, byle Łomża Radler.
Przed nami ósma runda PGE Ekstraligi. W pierwszym starciu GZ Stal Gorzów zmierzy się z Bayer System GKM Grudziądz. W drugim spotkaniu na szczycie tabeli Press Grupa Deweloperska Toruń podejmie Orlen Oil Motor Lublin. O godzinie 21:30 podsumowanie ósmej rundy w magazynie PGE Ekstraligi. W niedzielę w Canal Plus Sport i serwisie streamingowym Canal Plus.
Ja i mój mąż latamy razem, no ale nie wszędzie. Gdy złapie nas biegunka, leczymy ją lekiem probiotycznym Enterol Forte.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A ten gdzie?
No gdzieś tam jest.
On nawet taki jest tego.
No, jaki?
No, taki wiesz, ten.
Czy ja wiem? Trochę inny bardziej.
Co bardziej?
Bardziej, bardziej tego ten. Chcesz ten czy tego?
Wolę radlerka.
To też radlerek, tylko inny.
To wolę też.
Cóż za widok, sercu miły. No to sobie po radlerze.
Także ten.
Ten czy tamten, byle Łomża Radler.
Kiedy wlatuje tropikalny klimat. Rozwiń skrzydła. Pokaż pazur. Captain Jack, rozwiń skrzydła imprezy.
Kasztelan?
Legendarna polska gościnność każe gości z fanfarami witać, a na stole postawić to, co najlepsze. Kasztelana jasne pełne. Z Sierpca racz waść wpaść.
Teraz ruszył Adrian Błąd! Adrian Błąd z dystansu! Ale super!
Out!
Super.
Adams gives it back to Rush. Deep shot.
Yes! Super! Yes! Yes!
Super! Super! Emocje w sporcie bywają różne. Czasem jest lepiej, czasem gorzej, ale to właśnie jest super. Jednym słowem, super.
Zaprosił mnie na randkę.
Dokąd?
Pisze, że będę zachwycona, bo tam jest cudownie, przestronnie, rewelacyjne jedzenie i codziennie sprzątają. Że aż lśni.
Do Lidla?
Zakupy robię tu.
Od poniedziałku z kuponem Plus polski kurczak ćwiartki XXL 4,99 za kilogram. Mleko UHT 3,5% Pilos. Tylko złoty 89 za opakowanie. Zakupie 6. A ser Gouda w plastrach XXL 18,99 za opakowanie 2 z 500 gram.
Parlami d'amore, ma tutta la mia vita sei tu.
Dolce & Gabbana Light Blue. Super!
I tak się czujesz, gdy wchodzi super przewaga. Wystarczy odpowiednia przewaga i wygrywasz bez względu na końcowy wynik. Superbet. Jednym słowem super.
Sprawdzę, dlaczego Żatecki to najlepszy na świecie. Dbają tu o każdą szyszkę. W mojej szyszce. Żatecki świetnie się w towarzystwie.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki. Najlepszy w smaku.
Wszystkich. Przy stole, gdy gra idzie o wysokie stawki. Przy przypadkowym meczu. Takie naturalne z mniejszą zawartością tłuszczu o smaku zielonej cebulki. Snacki zawsze przy.
Nowa Alfa Romeo i Stelvio Intensa. Pasja w każdym detalu. Teraz w leasingu 100% dla firm.
Bardziej to ludzie. To oglądać wspólnie. Bo razem widzimy więcej. To mieć obok tych, którzy ogarniają. To wiedzieć, że idziemy razem. Strefa Inspiracji. STS.
We mnie ta, która kocha swoją rodzinę i pozwala odkrywać dzieciom źródła radości. Kupuj Rodowitą i zbierz całą rodzinkę wilczków. Więcej na rodowita.pl.
Lidlowy przelot cenowy.
Ludzie dyskutują na temat różnic cenowych w Biedronkach.
No bo czy to okej, że te same zakupy w Biedronce nad morzem kosztują inaczej niż w górach?
A ceny w sklepach Lidl równe czy nierówne?
I niziutkie ze!
Sprawdziliśmy różne regiony Polski. Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach, 5 Biedronkach. W różnych Biedronkach zapłaciliśmy różne kwoty. Różnice wynosiły nawet ponad 25 zł. A w każdym ceny kupionych produktów były takie same, niższe niż w Biedronce. Kupuj na Lidl.pl /koszyk.
Ważne, czy upadł, nieważne jaki wynik. Bez was nie ma piłki nożnej. Kicem się jest, a nie bywa. Betclic. Tytularny pierwszy i piłkarskiej.
Volkswagen 10 do 14 czerwca. Postele dostępne ręki zyskaj na 30 700 zł na ciebie.
Fox.
Tak jak chcesz.
Terki lub inne
Pyszną za smak owoców z każdym łykiem na Capri Sun. Capri Sun. Ten smak fun.
Co to gwiazda?
To Rios.
Nie.
To Meglio.
Meglio gwarantuje doskonały z nową formułą jest jeszcze skuteczniejszy w walce z brudem i uporczywym tłuszczem.
Jest najlepszy czas na seks. Teraz też. Stadala Maxigra. Kiedy chcecie i jak długo chcecie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zapamiętasz ten dzień, w którym twoja córka pierwszy raz spytała.
A może podkurzam mieszkanie?
Zosia doskonale zapamięta ten, w którym sama wymyśliła robić stojak na buty. Daj się zaskoczyć samodzielnością swojego dziecka z kontem Santander i kieszonkowym 200 zł na start. Santander Bank Polska. Pomaga dzieciom ogarniać pieniądze.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można brać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od rady boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest z recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
Panoczki! Trzymajcie się! Najlepsza brać to harnasia brać!
Łap lato z nowymi smakami. Łap je. Lech.
Doceniaj to, co wspaniałe. Jacobs.
Automat.
Manual.
Automat.
Manual.
Automat.
Manual.
Skrzynia manualna.
Automatycznie. Prowadzisz. Wybierasz zero.
Zjadłbym coś.
Ja jestem full.
You've got that look that I never can describe.
Dasz gryza?
Przecież nie chciałaś.
No ale dasz gryza.
Skąd my to znamy? Na szczęście w Stop Cafe możesz wybrać dwa hot dogi i za 15,99 z kuponem w aplikacji Orlen Vitay.
Wziąłem dwa w zestawie.
Belgijskim. A twój?
Barbecue śliwka.
Orlen. Stop Cafe.